Małżeństwo jest węzłem nierozerwalnym, jest węzłem na całe życie. I taka jest prawdziwa miłość. Miłość nigdy nie ustaje. Miłość wszystko przetrzyma. I to dziś wyrażacie poprzez ten sakrament, będąc dla siebie na zawsze. W tym sakramencie chcecie być dla siebie całkowicie i na zawsze. W zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia. Pragnieniem i sensem życia każdego z nas, jak tutaj jesteśmy w tej świątyni, to jest bycie dla. Człowiek nie może być egoistą, nie może być sam. Zawsze w swoim życiu musi być dla, dla kogoś, dla drugiego. Ale musi się czemuś oddać, czemuś poświęcić, to musi być dla. Nie można żyć wyłącznie dla siebie, bo takie życie naprawdę byłoby pozbawione sensu.